Cześć! Czarny piątek za pasem, a ty szukasz idealnego OLEDa od L G? Dziś szybki przegląd trzech modeli B pięć, C pięć i G pięć. OLED to idealny wybór do kina, gamingu, sportu i codziennego oglądania, ze wsparciem sztucznej inteligencji, która naprawdę działa. L G OLED B pięć to najtańszy przedstawiciel telewizorów OLED, osiągający wysoką jasność ponad osiemset nitów w efekcie H D R, co pozwala realnie poczuć ten efekt, pokrywa sto procent palety barw D C I P trzy z certyfikatem wierności dokładności kolorów, świetna płynność ruchów i niemalże natychmiastowy czas reakcji matrycy w szczególności ucieszy graczy i fanów sportu. Dodatkowo mamy niski input lag i dostęp do wszystkich kluczowych portali cloud gaming. Świetne kąty patrzenia do rodzinnego oglądania na szerokim narożniku będą jak znalazł na święta. L G OLED B pięć to bardzo wysoka jakość obrazu za niewielkie pieniądze. Telewizor dostępny jest od czterdziestu ośmiu aż do osiemdziesięciu trzech cali. Jeśli zastanawiałeś się nad telewizorem mini L E D, w zdecydowanej większości przypadków to właśnie B pięć będzie lepszym wyborem, co potwierdzają niezależne testy i recenzje. Co więcej oferuje L G C pięć? Zdecydowanie wyższa jasność w trybie H D R i S D R jest na poziomie ubiegłorocznego flagowca L G G cztery, który przez wielu uznawany był za telewizor roku, dzięki czemu C pięć może być idealnym wyborem do jasnego pomieszczenia. Procesor Alpha dziewięć oferuje jeszcze szybsze działanie systemu i dokładniejszą obróbkę obrazu. sto czterdzieści cztery herce w trybie gry i input lag na poziomie dziesięć milisekund zachwyci wszystkich graczy. Lżejsza konstrukcja, mocniejsze głośniki, centralna podstawa i największy wybór przekątnych od czterdziestu dwóch cali po osiemdziesiąt trzy cale powoduje, że L G OLED C pięć jest najczęściej wybieranym telewizorem OLED. Czas na flagową propozycję. L G OLED G pięć, który na kilku płaszczyznach jest telewizorem wyjątkowym. G pięć otrzymał zupełnie nowy rodzaj panelu o nazwie R G B Tandem OLED, który w trybie żywym może zbliżyć się do rekordowych czterech tysięcy nitów. G pięć to również jeszcze szersza paleta barw, która zachwyci kinomaniaków i fanów sportu. A dla graczy mamy sto sześćdziesiąt pięć herców V R R. Chcesz powiesić telewizor na ścianie? To wybór dla Ciebie. G pięć sprzedawany jest z uchwytem w zestawie, który pozwala całkowicie na płasko zamontować telewizor, który wygląda na ścianie przepięknie niczym obraz. I uwaga na deser, G pięć posiada aż pięcioletnią gwarancję na panel OLED. Co łączy te telewizory? Bezpieczny, szybki i intuicyjny system WebOS z lubianym i docenionym pilotem Magic, który działa niczym mysz komputerowa. Po prostu weź go do ręki i wybieraj treści szybko i bezproblemowo. Chcesz wybierać treści głosowo? Nie ma problemu. Powiedz nazwę swojego ulubionego filmu, aktora czy reżysera, a telewizor w sekundę znajdzie i uruchomi interesujące Cię treści. Nie wpisuj długich tytułów, po prostu je powiedz. Zmiana parametrów obrazu, podłączenie soundbara, ustawienie drzemki działa bez problemu. A Ty, który telewizor wybierasz?